Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. dziewięćdziesiąt cztery i siedem F M.
To środowy poranek Radia Fiat. Dzisiaj gościem Radia Fiat w poranku jest pani Monika Fajer, prezes Fundacji Monika Fajer Zawsze z Ludźmi. Witam, pani prezes.
Witam Państwa bardzo serdecznie, witam.
Dzień dobry. Dzisiaj Światowy Dzień Zwierząt. Czy pani ma zwierzaka w domu?
No jak najbardziej, nie jednego.
Ile?
Mam dwa psy maltańczyki, mam kota, mam dwie papuszki i powiem jeszcze, jak mogę w tym momencie, poszukuję dalej swojego kota, który wyszedł z domu i nie wrócił. I przez tą całą sytuację właśnie przygarniam wszystkie koty po kolei, które trafiają do mnie, bo okazuje się, że to nie jest mój kot.
Pani Moniko, ale koty tak mają, że chodzą własnymi ścieżkami. No każdy o tym wie. Może wróci.
No może wróci. Pis- piszę o tym, proszę, żeby każdy informował.
No dobrze. Jak ma kotek na imię, ten zaginiony?
Florian.
No, to jak państwo zawołacie Florian na kota i kot y, przybiegnie do państwa, to znaczy, że pani Moniki. To proszę y, o zwrot. A pani woli koty czy psy?
Znaczy nie ma dla mnie różnicy. Ja kocham wszystkie zwierzęta. Dla mnie zwierzęta w domu, to dzieci się inaczej wychowują, to jest coś pięknego. Ja nie mogę z dziećmi wchodzić do sklepu zoologicznego, bo jak wchodzę, to wychodzę zawsze z jakimś albo papuszką, albo z jakimś innym zwierzęciem. Mieliśmy króliczki, które później musiałam podarować komuś innemu, bo były bardzo już duże. Do tej pory te króliczki żyją. Sprawdzamy, czy wszystko w porządku. Także jestem, jestem szczęśliwa z, wtedy, kiedy moje dzieci są szczęśliwe, a dzieci są szczęśliwe, kiedy są zwierzęta w domu.
Króliczki ponad miarę rosną, zwłaszcza te miniaturki, to z reguły tak bywa.
Tak, to właśnie były te miniaturki.
Pani Moniko, porozmawiamy teraz o pani fundacji, Fundacji Monika Fajer Zawsze z Ludźmi. Jak to się zaczęło i skąd w ogóle mm, pomysł, czy może takie założenia na organizację fundacji?
Może tak. Ym, zaczęło się to od tego, że ja zawsze lubiłam pomagać. Kiedyś ym, mieliśmy taki moment w swoim życiu, gdzie wychowywała nas mama sama i wiedziałam, że potrzebowała pomocy i wiedziałam, jacy są ludzie, którzy pomagają i jacy są ludzie, y, którzy próbowali pomóc, a tak naprawdę każdy, każdy patrzał na to z, in, z, innego, z innego punktu widzenia. I postanowiłam sobie, że kiedyś, kiedy dorosnę, będę taką osobą, która będzie wspierała matki, która będzie pomagała innym. I też miałam w życiu taką sytuację, kiedy wyjechałam z dziećmi z padaczką do Swarzewa nad morze. Miałam sytuację, gdzie dzieci mnie zapytały, pytały mnie, zadawały mi wieczorem różne pytania i jedno dziecko mi mówi tak: Pani Moniko, niech pani opowie jakąś historię swojego życia. I ja mówię, wiecie co, kiedyś ksiądz na religii mnie zapytał, które dziecko ma robione błogosławieństwo na czole?
I wtedy żadne dziecko się nie zgłosiło. I wtedy też postanowiłam, że jak będę kiedyś osobą dorosłą, będę mieć swoje dzieci, będę zawsze błogosławiła, kiedy wychodzą z domu. I sytuacja była taka, że poszliśmy później zaraz na mszę do takiego małego kościółka w Swarzewie. Była już koniec mszy, zamyka się obraz, tak jak na Jasnej Górze, tej Matki Boskiej Swarzewskiej. Przyjechał arcybiskup, chyba wtedy poznański, nie pamiętam, kto wtedy to był. Było z powrotem otwarcie obrazu. Odprawił jeszcze troszeczkę, jakieś, jeszcze trochę mszy. I w tym momencie, kiedy wychodziłam na tą mszę, była dziewczynka, siedziała z zespołem Downa, która się huśtała i brała kamyszki do buzi. I mówię do niej, nie bierz tych kamyszków do buzi. A ona tak się na mnie spojrzała i ta sama dziewczynka stała koło mnie w kościele, huśtając się. I ja tak opowiadając tą historię o tym, że ja nigdy mnie nikt nie pobłogosławił, mówiłam to w gronie dzieci, gdzie tej dziewczynki nie było. Kiedy wychodziliśmy drugi raz z kościoła z tym arcybiskupem, była mała grupa ludzi. W tym momencie ta sama dziewczynka wbiegła do kościoła, wsadziła całą rękę do wody święconej i zrobiła mi krzyżyk na czole. Wszyscy byli zdziwieni, a koleżanka, która była wtedy ze mną, mówi, to się nadaje do programu Nie do wiary, mówi.
No właśnie, została pani pobłogosławiona, pani Moniko.
I tak, i pomyślałam sobie, że będę pomagała tym dzieciom i będę pomagała dalej, bo to jest jakiś znak od Boga.
Ale fundacja zajmuje się dziećmi, czy nie tylko?
Nie, nie, zajmujemy się wszystkim, pomagamy wszystkim dookoła. Każdy przychodzi z każdą, z jakąkolwiek prośbą, piszemy jakieś pisma, wspieramy mamy, które walczą w sądzie, no wszystko, co tylko jest i remontujemy mieszkania jak trzeba dla dzieci, czy, czy dla osób starszych, co potrzeba. Robimy to własnym sumptem, zbieram grupę ludzi, którzy są w Częstochowie, a mamy bardzo dużo ludzi, którzy wspierają, którzy chcą pomagać i, i widzą to pomaganie, więc dla nich to jest takie budujące.
No właśnie, bo chciałem też zapytać o to, kto pani pomaga, pani Moniko, w fundacji, bo wiadomo, że dwie ręce cudownie działają, ale jak mamy już więcej, to już wtedy i tak.
Tak, mamy bardzo wiele osób, mamy bardzo wiele osób, które pomagają i to są osoby prywatne. To są osoby prywatne, którym życie się ułożyło bardzo dobrze, ale chcieliby pomóc komuś innemu. I to są właśnie takie osoby, takie dobre dusze w naszej fundacji, które kiedy potrzebuje, na przykład będziemy teraz chcieli wyremontować pani, która choruje na nowotwór, łazienkę. I już powiedziałam, że ta łazienka będzie, będziemy chcieli jakieś tam albo pomoc, albo nawet finansową, ewentualnie, żeby ktoś nam pomógł przy remoncie. Zgłosiły się już trzy osoby, więc z góry dziękuję tym osobom. Prosiły, żeby nie ujawniać, bo to są takie ciche anioły, ale za każdym razem, nie wiem co to jest, ale kiedy potrzebuję jakiejś pomocy, jest mnóstwo ludzi, które otwiera swoje serce i pomaga.
Aniołów nie brakuje w Częstochowie, to yy, na pewno yy, cieszy. Z jakimi problemami, pani Moniko, zgłaszają się ludzie do fundacji?
No, jak mówiłam wcześniej,
Bo też taki papierek lakmusowy względem tego, czego ludzie w Częstochowie generalnie potrzebują, jakie mają problemy. Można, może być to.
tak, to są problemy przeważnie mieszkaniowe, chodzi o wykup mieszkań na przykład, prawda, bo są takie problemy, że ludzie potrzebują wykupić mieszkanie, niestety wszystko się pozmieniało, nie ma takiej możliwości w chwili obecnej, jeżeli chodzi o ludzi, przyjmowania mieszkania po ludziach, po dziadkach, po babci, po ludziach starszych, bo trochę to prawo się zmieniło.
I teraz nie mogą osoby pozyskać mieszkania, te, które, czy wnuczek, czy, czy prawnuczek, musi to iść pra, linią. Najpierw jest matka, najpierw najbliższa rodzina, potem po kolei następne osoby.
Mhm.
Ale nie tylko. Są też osoby, które walczą o swoje dzieci, które, które przy, borykają się, odbijają się od ściany, które mamy, które przychodzą i wiedzą, że będą dzieci musiały wrócić za granicę i nie wiedzą, co robić. I co mogę, to pomagam. Dzwonię, piszę, wspieram. No nie mogę tu mówić na antenie, ile wykonałam telefonów, jak i jak próbuję pomóc, bo, bo każda sytuacja jest inna.
Ta pomoc prawna bardzo ważna jest dla ludzi pewnie.
Tak, pomoc prawna jest. Tak, ja akurat y, wspieram się i współpracuję z Fundacją E T O H w Częstochowie, która jest pomocy poszkodowanym przestępstwem. To jest projekt z Ministerstwa Sprawiedliwości. Oni bardzo pomagają i, i to znaczy wszystkim. Tutaj nie ma, nie ma wyjątków.
Mhm. Pani Monika, przerwa muzyczna przed nami, ale po przerwie też jeszcze kilka ważnych tematów mamy do Pani, kilka pytań związanych z funkcjonowaniem fundacji. Przypomnę, że dzisiaj naszym gościem jest pani Monika Fajer, prezes Fundacji Monika Fajer Zawsze z Ludźmi. Za chwilę wracamy do rozmowy.
Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. dziewięćdziesiąt cztery i siedem F M.
To poranek Radia Fiat, a dzisiaj gościem poranka jest pani Monika Fajer, prezes Fundacji Monika Fajer Zawsze z Ludźmi. Pani Moniko, czy pani się spotyka z takimi objawami, objawami wdzięczności ludzi za tę pomoc?
O, niesamowicie. Bardzo często się z tym spotykam. Ludzie są bardzo wdzięczni. Ja mam akurat też taką panią, której pomogłam. Pani jest teraz z dziećmi w Polsce, pozdrawiam ją serdecznie, pani, pani Joanna, która nawet wysyła mi co roku ze świąt zdjęcia ze swoimi dziećmi. I powiedziała, że do końca życia będzie wysyłała, bo dzięki mnie ona jest razem z tymi dziećmi dzisiaj.
To już taka przyjaźń się zawiązuje nawet, to troszkę.
Tak, tak, to się zawiązuje przyjaźń, ale też te osoby, którym się pomogło, zaczynają pomagać innym. To tak jakby procentowało i, i to mnie się podoba, bo ja lubię pomagać.
Mhm.
Mnie to naprawdę, kiedy mówię rano wstaję, to mnie to napędza do, do takiego życia. Wstaję nieraz zmęczona, ale myślę sobie, jak zaczynam pomagać, to ja po prostu rosnę.
A jaka to jest satysfakcja, jak się widzi uśmiech na twarzy drugiego człowieka później?
No, niesamowite. Takich sytuacji mam bardzo wiele i widzę, że teraz to ziarno, które zasiałam kiedyś, teraz to do mnie wraca.
Pani Moniko, poważny temat chciałem, żebyśmy też dzisiaj poruszyli. Pojawiają się ministerialne programy związane z przemocą domową. Czy pani, działając w fundacji, styka się, spotyka się też z takimi problemami? Czy takie zjawisko przemocy domowej występuje u nas w Częstochowie często?
No, występuje, występuje przemoc domowa i zresztą mieliśmy nie, niedawno taką sytuację bardzo nagłośnioną, nie chcę już do tego wracać, bo to było bardzo przykre dla wszystkich mieszkańców, ale na co dzień też się spotykam. Spotykam się z sytuacją, gdzie matki są bite, gdzie nie mają gdzie odejść, muszą być w tym związku dalej, bo nie mają mieszkania, nie ma kto ich wesprzeć akurat tutaj i staramy się znaleźć coś dla nich, ale to jest naprawdę, to są ciężkie sytuacje, ale też i mężczyźni są poszkodowani, także nie tylko matki, bo nieraz matki po złości zabierają dzieci, mężczyzna walczy o te dzieci i dochodzi do różnych sytuacji życiowych w domu i wtedy są właśnie awantury i różne inne sytuacje.
A często bywa tak, Pani Moniko, że chyba, nie wiem, kobiety może wstydzą się tej sytuacji, w jakiej się znalazły, a może mężczyźni też się wstydzą, bo też są czasami ofiarami przemocy domowej. Co by Pani radziła takim osobom? Nie bać się, iść na policję, do odpowiednich służb, do fundacji na przykład?
Ale, ale jak najbardziej. Przecież to wszystko jest tak samo jak dla kobiet, otwarte jest dla mężczyzn i do fundacji tak samo. Dlatego zapraszam nawet do tej fundacji, nawet do mojej, ja mogę skierować, mogę porozmawiać. Proszę się nie bać. Ja wszystkich przeprowadzę bardzo ładnie za rękę.
Pani Moniko, chciałbym, żebyśmy się jeszcze pochwalili. Jest Pani też członkiem Rady Programowej w Suchodoli. Państwo, którzy mocno obserwują życiorys księdza Jerzego Popiełuszki, to pewnie wiedzą, o co chodzi, ale Pani Monika wytłumaczy, opowie, jak to wygląda.
Tak, i wspieram, wspieram powstawanie Muzeum Księdza Jerzego Popiełuszki. Będzie przeniesione jego mieszkanie jeden do jednego do Suchowoli. I powiem tak, no, przyjaźnię się z tą rodziną. Ja jestem, jestem osobą bardzo wierzącą i niejednokrotnie miałam wiele takich sytuacji, gdzie, pod, gdzie podnosiłam głowę do góry i mówiłam: księże Jerzy, naprawdę dziękuję Ci za to wsparcie i za to pomoc. Modlę się bardzo często też do niego i jest takim moim duchowym przyjacielem, mogę tak powiedzieć. I chciałabym powiedzieć, że to, co robią teraz, to, to muzeum, które powstaje, a robi to pan, pan marszałek Romaniuk, który naprawdę wspiera tą całą rodzinę, wspiera to całe, to całe przedsięwzięcie, a byłam na niedawno na, na oddaniu aktu notarialnego w Białymstoku. Robią bardzo dobrą pracę, a ja się cieszę, że mogę razem z nimi być. Mogłabym o tym dużo mówić, bo niejednokrotnie byłam w mieszkaniu księdza Jerzego Popiełuszki, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, przepraszam, w Warszawie i jak wchodzę nawet do tego mieszkania, wszystko mi się wydaje, że jest takie święte.
Mhm.
Ja nawet nie wiem, jak mam usiąść, nie wiem, jak mam coś dotknąć i coś ruszyć. Także bardzo się cieszę, że jestem taką osobą wyróżnioną, że tam mogę być razem z nimi i mogę ich razem wspierać. Zresztą zawsze prowadzą mnie słowa księdza Jerzego Popiełuszki do zło dobrem zwyciężaj.
Tak, bardzo ważne, bardzo ważne motto, które no, niech nam towarzyszy zawsze. Czy Pani Moniko, możemy powiedzieć tak mniej więcej, kiedy to Muzeum Suchowoli zostanie oddane?
No ciężko jest mi teraz powiedzieć, bo teraz trwają prace nad tym, jest, już był zrobiony projekt, teraz będzie powstawała budowa. Różnie to bywa, także nie chcę wprowadzić w błąd.
Ale czekamy i obserwujemy.
Mhm.
Pani Moniko, na zakończenie chciałem, żebyśmy też no, spowodowali, że ludzie, którzy słuchają nas dzisiaj, nasi słuchacze szanowni, też się troszeczkę uśmiechnęli, bo mamy dla naszych słuchaczy Niespodziankę.
Tak, chciałam, przygotowałam taką niespodziankę. Mamy niespodzianki dla słuchaczy, którzy dzisiaj, ja bym bardzo chciała, żeby zapoczątkowali to dobro, żeby kto zadzwoni, pierwsze dwadzieścia osób, które zadzwoni dzisiaj do radia, później będzie podany na pewno numer do radia, otrzyma prezent, który chciałabym, żeby podarował osobie, która jest blisko niego, a która potrzebuje troszeczkę uśmiechu, troszeczkę szczęścia, takiego wsparcia, wsparcia takiego, że jest drugi człowiek koło niego, żeby podnieść mu dzisiaj taką wartość siebie i I wiem, że to jest, to bardzo procentuje i wiem, że jak pomożemy jednej osobie, to u nas zaprocentuje z niesamowitą mocą.
Mhm. trzydzieści cztery trzysta sześćdziesiąt pięć dwanaście pięćdziesiąt sześć, trzydzieści cztery trzysta sześćdziesiąt pięć dwanaście pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia, dwadzieścia niespodzianek dla dwudziestu pierwszych osób, które się do nas y, y, dodzwonią.
dwadzieścia niespodzianek, tak.
Tylko ten prezent nie zabieramy, proszę Państwa, dla siebie, tylko dajemy osobie drugiej, bliskiej osobie.
Drugiej osobie, tak.
Pani prezes, jak pani to robi, że taka pozytywna energia od pani bije zawsze? Proszę zdradzić tajemnicę, może skorzystam?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem, ale powiem, że wszyscy, co przychodzą do mnie, a przychodzą nieraz jak do lekarza, raz w miesiącu i mówią, że jak wychodzą, to są pozytywnie taką energią naładowani. I ja wiem, że to jest wiara w Boga, bo ja jestem osobą bardzo wierzącą i wiem, że tą siłę to otrzymuję zawsze z góry.
Bardzo dziękuję za wizytę dzisiaj w studiu. Pani Monika Fajer, prezes Fundacji Monika Fajer Zawsze z Ludźmi, była gościem poranka Radia Fiat. Dziękuję pięknie, pani prezes, za wizytę w studiu.
Ja również bardzo dziękuję.